To jest droga z powrotem, z powrotem, tak, całkiem z powrotem. No, teraz sobie przypominam. Bo tu nie mogliśmy się dostać, bo to nie było odblokowane, bo nie posiadaliśmy tego. Ale nie przypominam sobie tego. Interesting. No ale nic, no nic. A, dobra, wiem, czaję. Nie przejdziemy tędy, musimy jednak tamtędy. Kusi mnie, żeby tam, ale wiem, że tam nie dolecę. No nic. Więc idziemy dalej, no nie ma co zwlekać. Trzeba działać, po prostu działać. No. Ciula to wygląda wojna z tym mieczem. No i się zrespił, koleś. Spadaj sobie do wulkanu. Okej. A to rośnie nam do tego? Nie wiem, nie widzę. Znaczy no, nic nie pokazuje się, więc strzelam, że nie. No w sumie to nie jest pożeracz chaosu, więc... A zabiję go normalnie z mieczyka. O. Dziękuję. Ale tu wrócimy się na górę. Chwila, chwila, chwila. Kaj było z tym gnojem? Tu. Nie tu? Gdzie mam iść? Tu? No tu. O. Dobra, to możemy już iść. A nie, no właśnie tutaj. Dobra, nieważne. Coś mi się podupiło. I to tak fest. Nie wiem, co to było za piknięcie. Niespecjalnie mi się to spodobało.
Ty też? No. Ty co, też masz zamiar zdechnąć? Proszę cię, powiedz, że tak. A jednak masz. No i ja dziękuję. 6, 8, 8, 4. A, nie muszę używać tego. No wkurza to, że tak trzeba w kółko chodzić, ale... Ale co zrobić? Nic nie zrobić, znaczy... To ja wybrałem tę drogę, chociaż pewnie dało się inaczej, ale ja jestem głupi. I no i muszę tak chodzić dookoła i zabierać wam czas. Ale to nic, ale to nic. Ważne, że i tak dojdziemy w to samo miejsce są. Kurde, miałem spadek FPS-ów i... Aaaa! O, wkurzające takie rzeczy są. Nie wiem, czemu był spadek FPS-ów, ale... No i winda. Patrz, jak się wszystko pozamykało. Bo ja na co się dzieje? Idziemy, jedziemy na góry. Do Tiamata, czy Tiamanta, czy jak on tam miał. Idziemy mu wpierdzielić. Tak, droga do Musa nam się odblokowała, ale zanim tam pójdziemy, pójdźmy tam, gdzie wcześniej nie mogliśmy, czyli na tamtą stronę. Dokładnie tam. What the fuck? Co to było? Co to się stanęło się? No. Aha, dobra, jestem geniuszem. I musiałem tak chodzić. O, pięknie, jesteśmy tutaj.
Fragment zbroi otchłani. Fragment wykutej w krwi zbroi otchłani. Zbierz 10, aby skompletować całość. Okej. Tu jeszcze coś mamy. Rdzenie gniewu. Zwiększa maksymalny poziom gniewu. O, już mamy 3. Dolecę tam? A, minimalnie, ale doleciałem. Okej, teraz możemy iść na bossa. Na Tiamata, Tiamanta, nie wiem, jak on tam miał w końcu. No, dopóki go nie zgładzimy, to nie wyjdziemy stąd. No, przykre, przykre. Trochę się w kółko pokręcimy. Ale to normalne w takich grach, w takich katedrach w ogóle. W grach z katedrami. Nie wiem, czy chcę iść jeszcze dalej. To oznacza właśnie Tiamata. Wciulciał.
Has the council reduced the horsemen to common assassins? Or has Samael bought your loyalty? Because if you are for sale, Rider, perhaps we can strike a deal.
You won't like my terms.
Ono ma cycki. Tiamat. Nie, bo to jest ona, to jest królowa, nie? Tych nietoperzy. No to logiczne, że ma cycki w sumie.
This will not end well for you, horseman.
No to jest najbardziej wkurzająca część. Fuck. Ja teraz tu walnie na ryj. Aha, no teraz zaczyna te swoje szarże, nie? Teraz nie pamiętam do końca.
This will not end well for you, horseman.
Tak. Fuck. Teraz wystarczy tylko... Fuck! Patrzcie, jak zginę przy Tiamacie, to... Nie wiem, czy tak się to powinno tłumaczyć. Dostał na dzioba. Aha, teraz zaczyna się najbardziej wkurzający etap. No. To nie, to jeszcze nie koniec. To dopiero początek, ludzie. Najbardziej wkurzającego... Kurde. Fuck you, Andrew Nigga. W każdym bądź razie mam jeszcze potki, więc tyle dobrego. Dlatego nie zadaję zbyt dużych obrażeń. Ale zawsze coś. No, po mordzie ją. To jest ona, tak? No, prawdopodobnie tak. No, teraz będzie szarżowała tak. Tylko. Dawaj, Tiamacik. Umieraj, proszę cię, umrzyj, tak na śmierć. Tak na amen. Dalej będziesz szarżować. Już wiesz, że to ci nic nie da.
To trochę potrwa. Co jest Tiamacik? Po mordzie dostajemy? Znaczy ty dostajesz? No przykre Tiamat, przykre. No ale jesteś słaby, no. Patrz, jak mnie z ogona sieknął. No. Tiamat, Tiamat, zdychaj, proszę cię. Widzicie, ludzie. Tiamat jest jednym z najsłabszych bossów ever. Znaczy, nie, ten jest jeszcze w miarę trudny. Późniejsze bossy będą wręcz banalne. Znaczy, na pewno trochę się męczyłem jedynie z tym. Właśnie z Tiamatem i z Niszczycielem. Z nikim tak się więcej nie męczyłem. Tiamat, jesteś słaby jak nie wiem. No aż ciężko mi określić jak kto. No dawaj, Tiamat. Okej, koniec. O, skrzydełka powyrywane.
Horseman.
Do it! Tear out her heart while she still lives. I want to hear her scream.
I am one of the chosen. I can grant your every wish.
Can you restore the balance?
No niestety.
Oh, no wonder Samael wants this thing. It's coursing with power. You really think he's going to let you live long enough to collect on your end?
No, niestety nie mamy wyboru. Musimy to sprawdzić. Like a bat out of hell. Ten przedmiot mocą, przepełniony mocą tajemną obiekt. Ten przepełniony mocą tajemną obiekt pozwoli Samaelowi otworzyć przejście do Czarnego Tronu. Kamień życia!
Over here.
No tak jakby nie mamy wyboru.
Tragic. Without your feathered friend, how will you escape this prison of rock?
I'll find a way.
You have certainly proven yourself resourceful. Perhaps I can provide a quicker way.
Speak plainly, demon.
Serpent holes, ancient paths that worm their way beneath the husk of this dead world and beyond. I use them to get about, and for a price, so can you.
What do you want, Vulgrim?
A trifle, really? The Chosen's heart. I felt its power the moment you stepped from that tower. You wound me, horseman. I would never come between you and your friend Samael. No, I only wish to look at the heart. One glance, and our bargain is sealed. <laughs> Oh. <laughs> Samael will be pleased. The serpent holes are yours, horseman. Seek me out when you wish to use them.
No i to będziemy mogli się tak przenosić, to będzie bardzo fajne. Bo jednak ten świat jest trochę duży. Dobra, najpierw... O, widzicie, węże to tunel i ten...
Old Vulgrim's got something new for you.
Odbijane ostrze. Szatkownica za 5000. Dobra, bierzemy... O. Tysiaka.
Old Vulgrim's got something new for you. You are as wise as you are powerful.
Zguba. Odbijane ostrze.
Old Vulgrim's got something new for you.
Gratos 3.
You are as wise as you are powerful.
I pierwsze. Pierwsze, jak to się nazywa. Tu musimy się dostać. Na rozdroża na razie tylko. Nie każdy wężowy tunel tak wygląda. Znaczy, do konkretnych krain one są różne, ale jednak kolorystycznie no i sens mają zachowany ten sam. Oj. Więc no tu nie ma tych znaczków. No niektóre niestety części nam się... Te znaczki są fajne. Części drogi nie tworzą, więc musimy sobie radzić sami. Te znaki są fajne, takie runy jakby, nie? Czy coś w tym stylu. Rozdroży. Szkoda, że nie mamy konia.
You've brought down Tiamat, have you?
Nie, nie potrzebuję tego. Mamy dwa tety kamieni zdrowia, więc jest git. Wy jesteście słabi ludzie. Ale no warto ich pozabijać. Zawsze wiecie, duszyczki, nie? To o duszę się rozchodzi. Głównie. Tylko szkoda, że oni tacy słabi i tak mało duszyczek mają. Chwila, ja telefon wyciągnę sobie, bo mnie już to wkurza w kieszeni. Okej. Dziękuję za śmierć. No, nie potrzebuję tego. Przydałby się trochę więcej tego gniewu. Paląca szubienica. Zgładźmy te demonki. O, dobra. Już wiem, co kupiłem. I zombie. Dziękuję, że zginęliście.